Te trzy pytania przed snem przyciągną do Ciebie mężczyznę, o jakim tylko możesz pomarzyć. Już Ci mówię, jak to zrobić. Naciśnij tylko plusik, żeby żadne treści o przyciąganiu tego właściwego mężczyzny Ci nie umknęły. Rób to przez najbliższe czternaście dni i obserwuj, jak się zmienia Twoje życie miłosne. Przed snem zadaj sobie trzy pytania. Pierwsze. Za co jestem wdzięczna? Pomyśl o miłych gestach od mężczyzn w Twoim życiu, nawet tych drobnych, jak przepuszczenie w drzwiach, komplement od kolegi z pracy, czy może miła obsługa w sklepie. Bądź wdzięczna za te małe znaki, że dobrzy mężczyźni jednak naprawdę istnieją. Drugie. Co poszło dzisiaj dobrze? Może uśmiechnęłaś się do przystojnego nieznajomego, może postawiłaś granicę w rozmowie z byłym, a może poczułaś się atrakcyjna i pewna siebie. To wszystko przyciąga tego właściwego mężczyznę. Trzecie. Na co czekam z niecierpliwością jutro? Wyobraź sobie, że jutro możesz poznać kogoś wyjątkowego. Jak będziesz się czuć przy kawie z nim? Jak będziecie patrzeć sobie w oczy? Jakie ciepło poczujesz, gdy weźmie cię za rękę? Kiedy powiesz to przed snem, zaśniesz otoczona pozytywną energią, a następnego dnia zaczniesz magicznie przyciągać sytuacje i mężczyzn, którzy są dla ciebie właściwi. Wypróbuj to i obserwuj, jak zmienia się twoje życie miłosne. Mężczyzna, na którego czekasz, jest już bliżej niż myślisz.